Cześć kochani, dziś mamy 31 grudnia, środa, Sylwester i mamy pogodę zimową, minus 4 stopnie, kochani. Czekajcie, tutaj, o, dobrze to będzie. Minus 4 stopnie, a dzisiaj dzień bez bielizny. <laughs> Dzień bez bielizny. Czyli dzień bez bielizny to jest święto wszystkich tych, którzy czują się skrępowani jej noszeniem. Panie mogą bezkarnie uwolnić no, biust bez stanika, od stanika z twardymi fiszbinami. A panowie nie muszą ściskać swojego <clears throat> przyrodzenia sztucznymi slipkami. No fajnie, fajnie. No to słuchajcie, ja znam taką koleżankę, nie wiem jak teraz. Pracowałam z nią na basenach i ona jako jedyna przychodziła do pracy bez stanika. No na serio. Aż w końcu jej kiedyś szef tego zwrócił uwagę, żeby jednak włożyła ten stanik. No to wiecie, co robiła? <laughs> Przychodziła bez stanika, w pracy wsadzała stanik. Ale jak ją to bolało, jak ją to uwierało. Słuchajcie, no koniec zmiany, ona zrzuca stanik, idzie normalnie. No nosiła to w torbie, słuchajcie, stanik nosiła w torbie. No ciekawe by było, jakby tak bez majtek chodziła. Czy dałoby się to podać, że bez majtek chodzi, co? Dobrze, kochani, jeszcze dzisiaj muszę skoczyć po cukier i po chleb. Dzisiaj moja siostrzenica jej idzie na Sylwestra. Tam, gdzie nie planowała. Bo w planach miała do mojej siostry, jak ją zaprosi, do swojej koleżanki. W końcu trzecią opcję wybrała. No to ją na ładnych paręnaście godzin będę miała z bani. No się bardzo cieszę. Spokój bez młodej. Bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Dobra. Kochani, to jeszcze mówię wam kawka fajnie. Teraz wybieram się właśnie do sklepu. Bo cukru mi zabrakło. Cukru mi zabrakło. Słuchajcie, po cukier polecę.
Śmiecie wyrzucę. Pamiętajcie, śmiecie wyrzucamy przed zachodem słońca, żeby w nowy rok nie wejść z nowymi problemami i tak dalej, itp. Itd. I później trzeba będzie się zabrać za sałatkę. Zobaczymy, czy wyjdzie. Zobaczymy, jak będziemy świętować, ale zapewne przed telewizorem lub przed TikTokiem. Live'a będziemy prowadzić. Zobaczymy, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. No to do zobaczyska później.
A się spotkałam swoją siostrzenicę z siostrą moją. Miały iść na Sylwestra do koleżanki mojej siostry. I dopiero jutro przyjść do domu. Ale młoda stwierdziła, żeby się źle czuła u obcej osoby. Tak na Sylwestrze. No i poszli teraz ją odwiedzić. Spędzić parę godzin, później do 17 wracają do domu. Młodej się chyba bardziej rozchodzi chyba o króliczka George'a, bo jak będą te strzały, będzie się bała, żeby się coś młodemu stanie. I dlatego chce być w domu. No dobra, jej wybór przecież, prawda? Tu nie wiem, dlaczego takie stokrotki do 23 dzisiaj otwarte. Ja się znajoma do 14 pracuje, później musi dojechać poza Lublin do domu. Ale chyba mąż po nią przyjedzie, bo jak teraz z tą komunikacją poza Lublin jest ciężko. Cześć kochani. Ktoś się pytał ostatnio, jaki jest mój wymarzony Sylwester. Właśnie mój wymarzony Sylwester nie musi być głośny, huczny, czy nawet idealny jak z Instagrama. Ja nie potrzebuję fajerwerku za tysiące, ani sali pełnej ludzi, których ledwo znam, albo i w ogóle. Mój wymarzony Sylwester to przede wszystkim spokój. To moment, w którym mogę usiąść sama ze sobą, bez pośpiechu, bez masek, bez udawania kogokolwiek.
To ciepło światła, światło lampki, może świeczki na stole, kubek herbaty lub kawy albo kieliszek szampana. Nie po to, by świętować na pokaz, ale żeby symbolicznie pożegnać to, co było trudne. W ten wieczór chciałabym podziękować sobie, przede wszystkim sobie, za to, że mimo zmęczenia wstawałam, za to, że pomagałam, nawet gdy sama miałam mało, za to, że nie poddawałam się wtedy, gdy było najciężej. Mój wymarzony Sylwester to nie ucieczka od samotności, ale zaakceptowanie jej bez wstydu, bo samotność nie zawsze jest pustką. Czasem jest ciszą, która leczy. Chciałabym, żeby ten wieczór był początkiem nowego rozdziału. Nowego rozdziału bez wielkich obietnic, za to z małą, ale prawdziwą nadzieją, że nowy rok będzie łagodniejszy od tego poprzedniego, że przyniesie ludzi, rozmowy i chwile, które będą miłe sercu, będą miały sens. A jeśli ktoś z Was ogląda tego vloga dziś sam, pamiętajcie, nie jesteście niewidzialni. Ten Sylwester jest także dla Was.
Szczęśliwego nowego roku 2026.